Overdrive, Fuzz, Distortion, a może coś z efektów modulujących. Delay, reverb, chorus, flanger, phaser, może tremolo albo oktawer, nie wiem, harmonizer, wiem, kaczka. No nie, tych wszystkich efektów używają gitarzyści na całym świecie, ale który będzie najlepszy dla mnie? Jest taki jeden. Właściwie to jest narzędzie, które zmieni Twoje codzienne pitolenie, doprowadzające domowników do obłędu w co? Właśnie, w muzykę. To niezależnie, czy jesteś początkującym gitarzystą, który poznaje dopiero pentatonikę w pierwszej pozycji, czy może grasz skale modalne z zamkniętymi oczami. To jest efekt, którego możesz używać na co dzień, w domu. Albo grając uliczne eventy, albo w końcu na scenie, gromadząc wielotysięczną widownię. Wygląda niepozornie? To looper. To nieważne z jakiej firmy, nieważne w jakim wydaniu. Ważne, żeby dał nam możliwość kreatywnego tworzenia muzyki. Możemy dzięki niemu nagrać 1000 coverów. To na żywo. W każdej chwili, kiedy mamy tylko na to ochotę, włączamy, robimy pętlę i w zależności od tego, jaki mamy w danym dniu nastrój, na jaką muzykę mamy ochotę, tak zagramy dany numer. Nie ma innego efektu równie rozwijającego naszą muzykalność. Teraz pokażę Wam super tani zestaw do robienia pętli, na którym nagrałem pierwsze moje próby z zapętlaniem. To jest zestaw oparty o bardzo stary multi-efekt Zoom G2. Można taki kupić, może po 150 zł używane chodzą. Troszkę taki zabytek, ale można już było z niego uciągnąć całkiem sensowne brzmienie i posiadał automat perkusyjny. Więc brzmienie gitary i perkusja szło z tego urządzenia na nasz luperek, który można kupić, nie wiem, 100-150 zł. Taki zwykły Chińczyk, ale co ciekawe, posiada on wyjście USB.
Więc możemy go podłączyć do komputera i zgrać z niego nagrany materiał. Jest to bardzo tani i prosty zestaw, ale już na czymś takim można złapać bakcyla. Na koniec puszczę nagranie, jedno, które mi się zachowało z tych pierwszych, pierwszych prób na tym właśnie zestawie, na tym najprostszym zestawie nagranych. Jest to nagranie takiego dosyć znanego motywu w jakiejś tam aranżacji mojej i wiadomo, każdy może skrytykować, może powiedzieć, że to jest nagranie całkiem do bani, może w ogóle to jest zagrane źle, może bez sensu, bo ścieżki nagrane, wszystkie gitary na jednym śladzie, gdzie bez żadnej możliwości korekty. Może i tak, może jest w tym racji nawet sporo, ale weźcie pod uwagę jedną rzecz. To nagranie brzmi tak, jakbyśmy z kumplami spotkali się w garażu i zagrali na jednym śladzie, nagrywając próbę. To jest, jakby nie patrzeć, najfajniejsza forma muzykowania. Nagrać coś i mieć z tego przyjemność. To tyle na dzisiaj. Cześć, gitarowe wariaty.